Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Max's Farm. Ja jestem właśnie pod nioskami i aż boję się spojrzeć, ile tego Mausera one wypiły. Grzecznie powiem, wypiły, a nie bardziej nioski, tylko gęsi i kaczki, bo wczoraj, jak wiecie, sobie pociągnąłem wąż, bo tutaj woda jeszcze zamarzło, wiecie, dalej, no po prostu zamroziło się tam dalej gdzieś. Te powiązania tutaj są strasznie dziwne. E, I akurat wąż mi starcza, patrzcie, dokładnie tyle tutaj, idealnie wręcz, do domu, pod taras, tam gdzie się otwiera wodę z domu, pod kran. Także jest mega super opcja, bo wiecie, tutaj sobie zatankuję ten zbiornik, a z tego zbiornika mogę już sobie tankować do wszystkich zwierząt. Także ja myślę, że w te kran już się w ogóle na zimę nie będę bawił. Eee, po prostu z domu wąż rozciągam, dwie minuty roboty i jest, moi drodzy, dobrze. No, no to właśnie super, witamy kaczki i gęsi, właśnie witamy, a bardziej stawik tutaj. No moi drodzy, po prostu, po prostu no w szoku nawet zbytnio nie jestem. Ale powiem wam szczerze, że nawet dużo tej wody nie wychlapały. Myślałem, że będzie tego więcej. No ale jest jak jest, także tak to wygląda. No i wypuszczamy te wszystkie zwierzątka. Moi drodzy, i właśnie jest pewien problem, o którym musimy dzisiaj pogadać. Ja już tam otworzyłem im te drzwiczki, także czekałem po prostu na otwarcie. I jest, moi drodzy, pewien duży problem. Eee, zginęła... Zginęła mi jedna kaczka i jedna gęś. Niestety kaczką była Daisy, a gęsią była biedna mała gąska z piórkiem. Z tym, wiecie, piórkiem tutaj ee, odrośniętym. Także bardzo mi przykro, kurczę. A co najważniejsze, nie zginęły one, nie zginęły one, moi drodzy, z powodu jakiegoś tam, tylko zaatakowało je coś. No i a coś, no to wiadomo, że będzie to lis. Najpewniej oczywiście. Nie widzę innego tutaj rozwiązania raczej. Eee... No i widzicie, lis mi załatwił jedną gąskę, jedną kaczkę. Mega jest mi przykro i na pewno będziemy badać sprawę i właśnie chyba w dzisiejszym odcinku postawimy fotopułapkę, nakarmimy go tam i zobaczymy, co się uda zrobić. Ży- właśnie, żywą łapkę też muszę ogarnąć, bo no nie może to tak być, no na razie nie wiem, co z kaczkami zrobić, w sensie planuję je dać tam gdzieś do owiec, bo na pewno tu niosek muszę posprzątać i muszę zrobić porządek i w sumie dobra, niech wyjdą, najwyżej je zagonię, jak będę chciał je tam wpuścić. No i moi drodzy, po prostu mm, trzeba zbadać sprawę, bo No widzicie, tak to, tak to kurczę jest. E, zaatakował lis. Mimo tego płotu i wszystkiego, on podkopać się nie mógł, przeskoczył jakoś. Także będziemy badać sprawę, moi drodzy. E, co ja mogę powiedzieć? Jest mi mega przykro po prostu, bo Daisy, wiecie jaka fajna to była kaczka. Zresztą tamta gąska też mega super. Widzicie. No nic, także widzicie, mamy kolejny problem. Będzie trzeba fotopułapkę, żywołapkę nastawiać znów. Ale wydaje mi się, że zrobimy to, nie wiem czy na ogrodzie. Może jakoś przed ogrodem tam. Na pewno będziemy działać. Ja sobie zaraz pójdę naładować tą żywołapkę i będziemy, moi drodzy, działać. Żywą fotołapkę, a żywołapkę chcę e, właśnie e, ustawić. Tak to wygląda, skusimy go czymś naprawdę dobrym i będzie trzeba go złapać i po prostu go wywieźć. Po prostu go wywieźć gdzieś, gdzie będzie sobie mógł chapać inne kurki. Nie moje. Nie moje, nie moje gęsi i kaczki, nie moje kurki, na pewno, na pewno nie. Moi drodzy, wypuszczam mm, tutaj Sisi ze mną, wypuszczam Silki, sami zobaczcie, pierwsze wypuszczanie, bo w ostatnim odcinku przyniosłem Silki tutaj, także zobaczcie, jak to wygląda. No i moi drodzy, już je puszczamy. Sami zobaczcie, sileczki wychodzą, dzisiaj w ogóle sprzątanie ich kurnika. O, patrzcie, jak wyłażą. Ale dużo ich tutaj jest, patrzcie, jak dużo. Także niech one wyłażą właśnie, ja tu muszę szybko wychodzić stąd, bo one tu będą mi próbować. A, dobrze się czują te nowe. One są odważne. One bardzo dobrze się czują, widzę. Jedzą sobie pomidorki. Także ładnie tutaj, ładne statko będzie. Te, te nioski jeszcze trochę tutaj pobędą i też oczywiście pójdą do niosek, bo one już są jednak bardzo duże. Moi drodzy, tutaj sileczki to są w sumie stare, patrzcie, nowe wyszły, a stare siedzą w kurniku. Także te stare są, kurczę, jakieś takie, widzicie? Eee, no widzę, że hierarchia jakoś tutaj się ładnie... Nie myślałem, że tak fajnie to będzie. Myślałem, że będą przestraszone te mniejsze, ale widzicie, w grupie raźniej, w grupie się lepiej czują i w ogóle wszystko jest fajnie, także super. Ja dzisiaj sprzątam ten kurnik. Yy, dzisiaj za zadanie mam ten kurnik i przynajmniej grzędy w kurniku. Yy, grzędy muszą być zrobione i zdezynfekowane. Trochę spodu, jak nie całość, i dzisiaj będę musiał ogarnąć yy, gęśnik i kacznik dla, dla gęsi i kaczek po prostu, ale to chyba tam zrobimy. Poza tym wszystkim przydałoby się trochę drewna ogarnąć, w sensie pociąć i powiem wam, lubię ciąć piłą. Bardzo lubię, bardzo mi sprawia to taką przyjemność. Oczywiście ból pleców jest, bo jednak no jak się robi takie różne rzeczy, to bolą te plecy. E, wypuszczamy owieczki, niech one tu wyłażą. No i tak to wygląda. Dzisiaj też te sianko ogarnę do góry i już właśnie im to posprzątam, żeby nie mogły sobie same dawkować. Dupeczki moje, nie? Dupeczki.
No, tak to wygląda. Ślicznie. A ja, moi drodzy, biorę się teraz za sprzątanie tutaj kurnika e, usilek. Zapalam sobie światełko. No i czas najwyższy tutaj ładnie posprzątać e, na święta, także muszą mieć czysto. Teraz patrzcie, te młode weszły do środka się najeść, ale naprawdę mają, mają już tu brudno, także trzeba im jak najbardziej posprzątać. E, ja działam i teraz muszę zrobić taki myk, bo super mi się na tym wszystko robi, w sensie, bo duża jest, no i wiadomo, nie trzeba jeździć pięćset razy. Także ja muszę tu to wszystko dać tam, tu dać tą świeżą słomę, zdezynfekować, dać świeżą słomę i później tą ją tam wygarnąć, bo muszę po prostu sobie opróżnić taczkę z tego. No i taki myk trzeba zrobić. Owieczki tutaj ze mną na luźno, wybiegły mi, ale dobra, niech trochę pochodzą, zaraz je zamknę. No i tak to wygląda. Gąski i kaczki łażą na wybiegu, a ja e, pracuję, działamy. Sileczki mają sprzątnięte i powiem wam, ja tutaj im ładnie sprzątnąłem, gniazda zamknąłem i ładną dezynfekcją e, miętaluksem, czyli o zapachu miętowym, e, także mega, mega fajnie. Moi drodzy, e, ja muszę ich wpuścić, bo patrzcie, one czekają przed, albo ja zamknąłem sobie, bo na czas sprzątania zawsze lubię mieć zamknięte, bo po prostu, wiecie, one później się niepotrzebnie kręcą, jest później problem. Także niech sobie lecą tutaj, niech idą sobie, do kurniczka wejdą. O, zaraz je zamknę, poczekam aż wejdą wszystkie. A tam jeszcze są, no właśnie, coś mi brakowało tych kurek. Muszę je zagonić wszystkie. No, chodźcie kurki, chodźcie. Tak, tak, ty też. Idziemy, idziemy. <laughs> Co za dupki małe. Niech, niech wchodzą, niech wchodzą. Ciekawe jak... O, nie, do środka, do środka. Tak, tak, tam. No, chodźcie. No, dalej, dalej. Patrzcie. Nie chcą mi wejść. No, czemu wychodzą? O, dobra. Nie, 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 nie wychodzą. No, także wszystkie ładnie zamknięte. I tak to, moi drodzy, się prezentuje. Patrzcie. Ale pełniutko. Super.
Ślicznie się wszystko prezentuje. Także kurnik kolejny wyczyszczony, a ja również muszę brać się za nioski, żeby tam ogarnąć po prostu. Ogarnąć, także działamy. Ja, moi drodzy, trochę ogarnąłem grzędy u tych kurek dzisiaj. E, tak, z, tak wiecie, trochę chociaż, znaczy trochę, dwa ogólnie choboki ciężkie wywiozłem, e, kupek e, z samych grząd, bo powoli, powoli sobie rozkładam tą pracę, bo powiem wam, wjechać tutaj na raz to po prostu sobie nie chcę tego tak narzucać. E, ale oczywiście jeśli będzie trzeba, em, zrobię to jutro, bo wiecie co, dzisiaj ogarnąłem tu ten kurnik, em, ten kurnik jeszcze, no na pewno zrobię to, jak te kaczki pójdą. I chcę właśnie dzisiaj jeszcze skończyć tam u gęsi i u gęsi, wiecie, tą zagrodę, żeby kaczki mogły osobno wchodzić, nie? Bo wiecie, co się stanie, jak gęsi i kaczki będą razem. Zresztą one i tak się pewnie tam pomieszają, no ale no nie wiem właśnie, jak to zrobić z nimi. E, ale moi drodzy, co najważniejsze, ja was zapraszam, bo myślę, że na to czekacie. E, jeżeli chodzi o gęsi i kaczki, zapraszam was nad staw, bo muszę wam coś po prostu pokazać. E, sprawa z lisem oczywiście. Idziemy. Także witam was tutaj na dole nad stawem. I moi drodzy, zginęła Daisy. Zginęła gąska, która miała, wiecie, te skrzydełko. I wyobraźcie sobie, że nie wystarczyło, nie wystarczyło, ale powiecie co więcej, jak wszystko żyje. No właśnie. Już wam pokazuję. No wygląda to naprawdę niefajnie. Rozświetlę to jak najbardziej. Pełno, jak widzicie, piór. Pełno piór. No a sprowadzamy się do... Sprowadzamy się do dziury. I wyobraźcie sobie, że gą-, gąska została, została po prostu odkopana. To był gąsior. I został on brutalnie, brutalnie potraktowany, odkopany. I wyobraźcie sobie, że, że nie wystarczyło to, co zabił, tylko musiało dojść do tego. Niestety, nie chcę już pokazywać wam tego obrazu. I moi drodzy, chciałbym powiedzieć, że jest mi mega przykro. Jeszcze to, to totalnie podsumowało to wszystko, no ale wiadomo, to, to już po prostu zostawiam, bo nie ma co się nad tym przejmować, bo to po prostu ten gąsior już, już po prostu nie żył. Eee, najbardziej szkoda Daisy i gąski. Ale moi drodzy, co i gdzie? Jesteśmy tu przy furtce. No i no wiadomo, że tutaj go rozkopał. Ja go tutaj zakopałem oczywiście, żeby była jasność. Ja go tutaj zakopałem.
I wyobraźcie sobie, jak musiał węszyć, żeby go znaleźć i odkopać. Zawsze zakupuję głęboko zwierzęta. No i odkopał gąsiora. Tak to wygląda, moi drodzy. Ja to po prostu zostawiam. Zostawiam tutaj, psy nie mają wstępu ani nic, ale zostawiam to, moi drodzy, bo chcę zobaczyć, jak sytuacja będzie się potaczała, potoczy się dalej, tak? Bo dzisiaj nie ustawimy na dzisiejszym filmie, ani w dzisiejszym dniu, tylko w jutrzejszym pułapkę, dlatego że nie mam po pierwsze pułapki, żywołapki e, przy sobie. Mógłbym ją mieć na dzisiaj, ale nie mam żywołapki. Nie mam żywołapki, w sensie mam żyw... Ojeju, mylę. Żywołapki nie mam, mógłbym ją mieć na dzisiaj, ale fotopułapki nie dam rady mieć na dzisiaj, bo rozładowana jest, a ładowanie tych baterii wszystkich zajmie mi po prostu dwadzieścia cztery godziny. Także jest problem i zrobimy to po prostu w kolejnym odcinku. A tymczasem, moi drodzy, zapraszam was na coś miłego, czyli po prostu otwieranie kalendarza adwentowego. Zapraszam wszystkich. No i witam was, moi drodzy. Eee, jesteśmy w pokoju, bo czas na paczuszkę. Czas na paczuszkę już wam pokazuję. Czyli mój kalendarz adwentowy, e, który mogliście nabyć ode mnie. Również ja mam taki jeden, jak dobrze wiecie. No i dużo prezentów mam po prostu zaległych. Dzisiaj mamy już w sumie dwudziesty pierwszy. Także jestem w szoku, jak to szybko minęło. dwudziesty pierwszy. Hm, kurczę. Ile tych prezentów tutaj na mnie czeka, to po prostu jest szok. Ale moi drodzy, dzisiaj sobie nie rozpakujemy wszystkiego, zostawimy najlepsze. Na, znaczy najlepsze, te ostatnie jeszcze na koniec. Rzecz jasna. E, moi drodzy, dziękuję, dziękuję bardzo za autograf, <laughs> bardzo dziękuję. Yy, I lecimy. Na czym skończyliśmy? Chyba na siódemce? Nie, siódemka, czekajcie. Siódemka jest do rozpakowania, na szóstce skończyliśmy, także siódemka, siódemkę mamy tutaj. Ja sobie wszystko najpierw wyłożę. Okej. Dobra, chyba, moi drodzy, wszystko tutaj mamy. Także tak na szybko sobie po prostu przelecimy te prezenciki. Zaczniemy tutaj od oczywiście siódemki. Co kryje się pod naszą siódemeczką? Już sprawdzamy. Super produkt, mega super produkt, przydatny. Linijka, taka linijka, miarka, miarka, miara, moi drodzy, dwa metry długa, zwijana ładnie wszystko. Tutaj o, automatycznie blokująca i jak naciśniemy, to się ładnie zwija. Notatnik, długopis, Czy ołówek? Długopis, żeby móc notować sobie tutaj dane na notatniku. Ten długopis sobie chowamy i, moi drodzy, mamy jeszcze poziomicę i taki uchwyt, żeby gdzieś ją trzymać. Mega super praktyczna rzecz po prostu, bo możecie jej używać no, u siebie na, czy to na farmie, czy to gdziekolwiek. Także fajna sprawa. Lecimy dalej. Ósemeczka, moi drodzy. Pod ósemeczką znajduje się nam tutaj, sami zobaczcie, jak pięknie zapakowane. Kto to pakował? Rozpakowywanie znacznie łatwiejsze niż pakowanie. Poidełko. Poidełko dla piskląt, dla kurcząt. Mega sprawa. Nigdy sam takiego nie mam, także mega mi się przyda. Dziewiątka, numer dziewięć. Sprawdźmy, co my tu mamy. Mega super sprawa, nie mogłem się tego doczekać, bo jak wiecie, nic nie używałem. Łamigłówka. Łamigłówka, dwa elementy metalowe, które należy, żeby ją rozwiązać, należy je rozłączyć. Także mega super sprawa i z chęcią to sprawdzę. Ehm, dziewiątka, dziesiątka, gdzie mamy dziesiąteczkę? Tu mamy, moi drodzy, dziesiąteczkę. Dziesiąteczkę to akurat mam pod dostatkiem, ale już wam pokazuję, co w niej jest. W dziesiątce otrzymaliście moją własną paszę, żeby przetestować sobie i sprawdzić, jak wam się podoba i przede wszystkim waszym kurkom. Także moja własna pasza. Jedenastka mamy tutaj. Ja już powiem wam, nawet nie pamiętam, co tu jest, bo już jakiś czas temu to pakowałem. Właśnie, super sprawa. Świeczuszka, która pachnie bardzo ładnie. Taka malutka świeczuszka, możecie ją sobie zapalić. Jest naprawdę super, jest mega fajna. E, dwunastka, te teraz leci, czy jak? Dwunastka, dwunastka, dwunastka? O, mamy tutaj dwunasteczkę. Fajna sprawa. Już wam pokazuję, o co chodzi. I dajcie znać, jak wam się podobało. Mamy, moi drodzy, dwunastkę. Słomka. I lecimy z dwunastką. I mamy do tej słomki taki bidon, który możemy sobie otworzyć, wlać co chcemy. Ja mega, ja strasznie polubiłem, moja dziewczyna mnie nauczyła tego, żeby pić właśnie z takich rzeczy. I ładnie mamy taki zestawik i jest mega fajne, bo nic wam tu nie wleci, nie naleci i jest to super opcja. Z tego korzystam, z takich rzeczy ze słomką mega często, także to jest mega super sprawa. Dobra, lecimy dalej. Trzynastka. Co mamy tutaj pod trzynastką?
Pod trzynastką, moi drodzy, właśnie, tego wam pokazać nie mogę, bo to tylko osoby, które zakupiły kalendarz, mają kupon na wielkie otwarcie mojego własnego sklepu. Ten kupon em, jest na moją stronę, mój sklep i tutaj jest na, dla klientów kalendarza minus piętnaście procent, także na cały asortyment, ale oczywiście tego sklepu jeszcze nie ma. E, moi drodzy, miał być ten sklep szybciej, on się opóźni otwarcie sklepu, ale kodzik trzymajcie, bo kodzik będzie ważny. Tu macie, co, co prawda promocja trwa do trzydziestego pierwszego do końca roku, ale promocja się wydłuży o miesiąc spokojnie, dwa nawet, także trzymajcie kodzik, bo będzie potrzebny. To była trzynastka. Czternastka, moi drodzy. Mega super. To jest, w ogóle ten pomysł się narodził, jest mega fajny. Już wam tłumaczę, o co chodzi. Mamy tutaj dwie doniczki. Każdy dostał po dwie doniczki i w tych dwóch doniczkach zasiejemy sobie własną, własną jodłę kaukaską. Kto nie wie, to jest choinka, e, która no, jest taka dosyć lepsza, mm, fajniejsza. E, znaczy fajniejsza. No, no nie, bo nagrywam.
Dobra. Chodź, chodź.
I ta choineczka, moi drodzy, trzyma dłużej te, no, kiełki i nie, nie zrzuca jej tak szybko, jest taka w dotyku bardziej milutka i taką właśnie e, jodłę możecie sobie, sobie własnoręcznie zasiać i ja również to zrobię w ogrodzie, najpierw tutaj i te doniczki są eco i ją macie tutaj nawet instrukcję, jak z tym, z tym sobie poradzić. No i można sobie to fajnie samemu zasiać, ja to będę na pewno robił, także będziecie to u mnie na pewno na Insta widzieć. Ehm, co dalej mamy? Mamy chyba piętnastkę, tak? Nic nie ominąłem, chyba piętnastkę. Lecimy z piętnastką, także lecimy. No i moi drodzy, piętnastka. To jest dozownik tysiąc litrów, tysiąc litrów, gram, obojętnie. E, w sumie nie, no tak, tysiąc gram, tysiąc litrów. E, tysiąc litrów, tysiąc gram, e, tysiąc mililitrów. E, także tak to wygląda, taki dozowniczek fajny do paszy, do jakichś antybiotyków, coś jak mieszacie, mega fajna opcja. To jest to. Dalej, moi drodzy, lecimy z szesnastką. Z szesnastki nie będę otwierał, bo nie jest tutaj na to miejsce i czas, bo to raczej w kurniku by trzeba było to zrobić. Ale moi drodzy, pod szesnastką mamy Dezynfekcję Mięta Luxa, e, miętową dezynfekcję. Mega fajna sprawa, jak ktoś nie korzystał, to ma właśnie okazję sobie właśnie kurniczek zdezynfekować i będzie miał fajny zapach na święta. E, dlaczego szesnastego wszystko w ogóle jest tak dane mniej więcej, żeby się zgadzało? szesnastego, żebyście mogli posprzątać kurniki, klatki, jakieś kurcze, wszystko e, przed świętami. No widzicie, akurat tak tydzień wcześniej, przed świętami, w sam raz. Moi drodzy, szesnasty, mamy siedemnasty teraz. Siedemnastka to jest rękawice robocze. Jak macie dezynfekcję, to się przydadzą i też rękawice, żeby posprzątać wasze kurniki, zwierzątka lub obojętnie do czego. Rękawice zawsze się przydają, nawet jak zwierzątek nie macie, to wiadomo, rękawiczki się przydadzą, żeby chociażby zasadzić e, jodłę kaukaską, nie? Wiadomo. E, osiemnastka, moi drodzy. Bardzo ładna rzecz, bardzo ładna rzecz, osiemnastka. Pomysł i w sumie znalezisko mojej dziewczyny, także jak wam się podobało, to napiszcie. No i wiadomo, tak jak wszystko, nie korzystałem. Dostajecie puzzle, świąteczne puzzle i dla małych, i dla dużych. Ja lubię też czasami puzzle poskładać. Puzzle są mega fajnego wykonania. Zresztą jak zauważyliście, jak, jak już odpakowaliście, to na pewno zauważyliście. Puzzle naprawdę fajna, fajna sprawa. I jeszcze co daje ten klimat, te właśnie zamknięcie metalowe. A puzzle wyglądają o tak. Czekajcie, widać to? No jakoś tam widać. Puzzle są właśnie w takiej puszeczce. Fajna, mega, mega fajne to w ogóle jest. Dobra, dziewiętnastka, moi drodzy. Co kryje się pod dziewiętnastką? No właśnie, dziewiętnastki niestety też nie zobaczycie, bo jest tutaj ukryty fizyczny, e, fizyczny, nie fizyczny w sumie, tylko e, elektroniczny pendrive, po którym zeskanowaniu telefonem przejdzie do osobnego filmu, e, do filmu specjalnie dla osób, które zakupiły kalendarz. Dwudziestka. Kurczę, ciekawie jest odpakowywać coś, co się kompletnie zapomniało. O, w sam raz. Dwudziestka, nastrojenie waszej choinki. Taki oto piękny reniferek na choinkę. Patrzcie. Jest mega śliczny, jest mega, mega ładny. Patrzcie jaki, o. Taka bombeczka, reniferek na waszej choince, jak najbardziej widziany. Moi drodzy, została nam dwudziestka jedynka. Odpakujemy ją. Resztę już będzie na kolejnym oczywiście filmie. Dwudziestka jedynka, mamy wytłaczankę. I wytłaczankę, jak moi drodzy, sobie ładnie tu odplombujemy.
To co na niej mamy? Na niej mamy moją wytłaczankę, którą sam stemplowałem i której używam, no, przy sprzedaży swoich tutaj rzeczy, e, jajek. No i w tej wytłaczance, żeby nie była sama, bo by była lipa po prostu, mamy, moi drodzy, sztuczne jajko. Sztuczne jajko, dlaczego? Może na pewno się przydać, tak jak ja to robię, żeby oduczyć kury jedzenia jajek, rzucamy i ładnie mamy. Co prawda jedno, bo jedno, ale na pewno się Wam przyda. Także moi drodzy, ja tutaj może posprzątam sobie to wszystko, bo tych prezentów mi się narobiło. Eee, tak to wygląda, moi drodzy, widzicie. Najchętniej to mi brakuje tego szóstego, tego gwiazdorka czekoladowego, bym chętnie sobie zjadł. No widzicie. Nic tam wchodzi mi do pokoju. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A oczywiście, moi drodzy, ja, was, ja z Wami się żegnam. Dziękuję, że byliście. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Siemaneczko. Cześć Wam.